Witam was, widzowie, z tej strony Merky Hacker, witam was na moim pierwszym live'ie po długim czasie. Witam was. Widzę, że porozmawiamy o tym i o tamtym, czyli o dramach i różnych rzeczach, co ludzie mówią, piszą i w ogóle. Więc dla mnie fajne jest to, że powróciłem do starego swojego niku, czyli to hakera. Bo jak wiadomo, lub, lub nie wiadomo, ukradli mi, w, ukradli mi konto z Wolfikiem sto dziewięćdziesiątym ósmym, mi za, zajebali i nie mam do niego w ogóle dostępu, co jest naprawdę śmieszne. Więc i głupie zarazem. Ja se tutaj powiedzmy nagrywam, a tu nagle kradną mi kurwa konto. Więc naprawdę duże iks de. Przy okazji. Plus jeszcze jakiś tam typ mówi, że robi na mnie gry, że chce pokazać prawdę, że wszystkie dowody staną się prawdziwe i w ogóle. A dosłownie gry nie potrafi dobrze zrobić i zaprogramować. To już jest w ogóle mega duże iks de. Dosłownie. Więc żebym miał to rację bytu jeszcze, kurde. Żeby to było jakieś fajne, niesamowite albo sensowne przy okazji. Więc staram się tutaj być praktycznie sobą. Tak samo, że jak ktoś powie, powiedzmy takie zdanie.
Nie.
Możecie posłuchać.
Jedź, jedź.
Czemu ty stoisz w miejscu?
Jest. Chyba, chyba mi się uda. Dobra.
Co ty zrobiłeś? Wolfik jeden dziewięć dwa P L, jeśli to oglądasz, skończ robić koncerty. Nikt nie lubi tej twojej muzyki, nikt tego oglądać nie chce, jesteś, każdy jest po prostu zmuszany i to nigdy nie będzie sławne na skalę światową. Fuck you!
Tak samo można powiedzieć, jak tutaj pis-, napisałem komentarz. Witam, witam. Są, są różne serwery, które mają po tysiąc, po trzy tysiące ludzi. Ogółem cała społeczność koncertów ma około stu czy nawet czterystu tysięcy ludzi. Jakby przeliczyć wszystkie serwery, wszystkie największe, pomniejsze i, i na mniejsze jeszcze.
Więc naprawdę. Więc dlaczego Sylwester zeszłego roku wygenerował ponad tysiąc wyświetleń, a odcinek, odcinek z Xaviego z E T S to tylko czterdzieści wyświetleń? Więc hmm, każdy lubi koncerty. To jest popularne. Więc przykładem może być tutaj Industrial. Może być. Tutaj jest, jakby powiedzieć dobrze, ponad tysiąc osiemset ludzi jest tutaj. Więc jest to naprawdę dziwne. Że jakiś typ randomowy mówi, że zmusza, nikt tego nie ogląda, no to powiedzcie mi, dlaczego na moim poprzednim kanale, czyli na kanale, na kanale R I P, ogląda więcej ludzi niż zwykły, powiedzmy, odcinek z E T S-a. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt wyświetleń, pięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt wyświetleń, tysiąc dwieście wyświetleń. Wow. Po prostu wow. pięćdziesiąt dziewięć wyświetleń. czterdzieści osiem wyświetleń. Już mamy już około tysiąc czterysta wyświetleń, a dopiero to jest początek. osiemdziesiąt wyświetleń. trzydzieści osiem wyświetleń. sześćdziesiąt dwa wyświetlenia. Tutaj próbę to nie, nie wliczam. czterdzieści jeden wyświetleń, dziewięćdziesiąt dwa wyświetlenia, sześćdziesiąt cztery wyświetlenia, sto piętnaście, dwieście dwadzieścia dwa wyświetlenia, czterysta sześćdziesiąt wyświetleń, dwieście osiemdziesiąt siedem wyświetleń, więc to jedynie znaczy, że każdy lubi koncerty, jak chodzi o Roblox, tylko trzeba dobre piosenki puszczać i dobrze to zrobić, więc jest bardziej to popularne niż odcinki z meczów i, i w ogóle pod to już można zrobić. Jest około dwóch tysięcy wyświetleń na ogółem, jak chodzi o samą serię. Wiesz, ko-, jak chodzi o kojarzenie ludzi, bo takich dosłownie, to ja m-, mogę kojarzyć lub też i nie. Wystarczy, że ktoś napisze nick, jaki używał dawniej, to może bardziej skojarzę.
Bardziej, więc co tutaj serio zrobiło około trzech czterech tysięcy wyświetleń, jak chodzi, jakby playlista miała własne wyświetlenie. Więc o czym tutaj mowa? Więc duży X D. A. X D. Tak samo za meczem YouTube może zablokować kanał. Bo właśnie wrzuciłem skrót meczu i mi YouTube zablokował mi konto, więc Ksaf, pamiętaj się, że YouTube może w każdym momencie kliknąć zablokuj konto, bo wrzucasz mecze, które mają prawa autorskie. Więc na przykład jakbyś wrzucił skrót meczu, to tak ci siak zablokuje ci kanał. Więc kurde. Więc naprawdę. Więc tutaj kurde. Trochę X D. Jak chodzi o to. Duże, powalone X D, że tak powiem. Bo nikt nie może skumać, bo jak ktoś może powiedzieć, a jemu kanał jest fajniejszy od twojego i chuj ci w dupę. Dosłownie. A już robić siebie debila, że robienie siebie debila w E T S-ie to jest naprawdę fajne. Że teraz bym mógł z Mikosem nagrać odcinek z jakiejś dosłownej gry i będziemy siebie debila robili dla dwudziestu wyświetleń. Naprawdę. Jak już wolę poważne tematy pociągać niż takie naprawdę chujowe, że tak powiem, ogółem. Że każdy może powiedzieć, że no, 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 przestań i w ogóle. I że to już uświadomienia nikt tego kanału mi nie zajebie, bo zdołałem zabezpieczyć konto, więc nikt tego mi praktycznie nie, nie zajebie. Więc takie no mówienie zwykłe.
Więc każdy ma opinię, z tą opinią się nie zgadzam. Wytłumaczyłem wam co i jak i, i w ogóle. Więc to jest jedynie czysta rek-, retrospekcja. I co to dało praktycznie? Nawet bym mógł zauważyć, że tam to był krokodylek. Tylko że na innym koncie. Hm.
Powiedziałabym, mogła być tymczasową. Mama jak...
Pokaz, naprawdę, tak samo mogę pokazać w Robloxie, jak powiedzmy Eurowizja sobie radzi. Eurowizja, bo to jest koncert jest. Gdzie tu mamy? O, tu mamy Eurowizję. siedem tysięcy odwiedzin. Odwiedzin. O. siedem tysięcy. Są takie, które mają po trzy tysiące i po sto tysięcy nawet, nawet bym mógł znaleźć.
To nie jest alkohol.
Więc, więc tutaj widzowie widzicie, czterdzieści dziewięć. Ciekawe, kto z was by miał takie zasięgi. No, interesujące wnet.
Czy mi tak normalnie bez popitki, czy jak? Bo...
Więc o czym tu mowa? Tutaj dziewięćdziesiąt tysięcy odwiedzin.
Zawsze przyjechali się, że jednak byłaś tak sprawa na koncert to Warszawa. Najczęściej.
Więc naprawdę, że jeszcze takie coś, naprawdę, to jest chore,
Wiesz, której nie ma się
że tak powiem, ogółem.
Mama, wiesz, której nie ma się dla tak, tylko ma takiej które
Z tego ludzie zarabiają dość, dość sporo.
ja poszłam na
Więc naprawdę.
i tak dalej.
Więc ja nigdy takich ludzi nie zrozumiem, którzy tak narzekają na koncerty, bo są nie dla nich, nie w ich stylu i w ogóle. Będę się powtarzał do samego końca, że każdy zrobi siebie debila dla paru wyświetleń, a ja robię coś poważniejszego. Naprawdę.
Tutaj no. Tutaj były moje początki, jak chodzi o Wolfika. Widzowie. Więc to były, widzowie, początki. Kurde, a się zabawiliśmy się tutaj w paru odcinkach na kanale R I P. Dosłownie szukałem czegoś innego. Że wpadłem na pomysł, by Eurowizję zrobić. I wam pokażę, co tu można niezłego zrobić. Naprawdę. Więc dla mnie zawsze będzie chore to, że inni nie rozumieją prostych rzeczy, które są do zrozumienia i, i w ogóle, więc duże X D i what the fuck, że tak powiem dosłownie. Bo nie dość, że ludzie męczą się, żeby zrobić, to hejter nad hejterami przyszedłby i skrytykowałby praktycznie wszystko, bo to jemu się nie podoba. Jak jemu się nie podoba, to wypierdala i to praktycznie tyle. Każdego to może interesować, nie tylko ciebie. Ciebie to nie interesuje, to możesz się i tak z główką, kochany. Tak powiem. Więc dosłownie duże X D.
Po prostu mieli zrobione takie jakby pizza, czyli takie, to nie było takie, bo to wyglądało dla lidera, nie? I zabudowa jakby było nazwane
Wam pokażę, jakby wyglądała Bejba, czyli Blanki muzyka w wykonaniu moim. Solo.
Baby, it's kinda crazy how else to phrase it. With you, I've lost my senses, baby. What happened to you? I thought I knew you, but now it's time To face it. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, oh, it's not how it goes, so let me spell it out. No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo. Tell me, now was it worth it? Oh, playing me dirty, but now who's laughing, baby? Watch me, all eyes on me now. Bet you'll regret how what goes around comes around. You're hot and cold, high and you're low, messing with my mind. No, it's not how it goes, so let me spell it out. No, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo. No, no, I'm going solo. Yeah, better, better watch me now. 'Cause I know I let go. Gonna make it, make it on my own. Whoa, oh no, I'm going solo. Yeah, better, better watch me now. 'Cause I know how to let go. So it's clear to see I'm no, I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya, show you what it is you're missing out. Now I'm better solo, solo. I never let me down, diddy down, down, down. Now I'm gonna show ya, show ya how I be getting down solo.
Więc tak to by mniej więcej to by wyglądało, tylko że jest tego zbyt dużo i to na dwie osoby jest tak aktualnie. Czyli tam panelu jest na dwie osoby dosłownie. Tam najwięcej, żeby to było zgrane i, i w ogóle, więc no.